Już mnie teraz jak ugryzie komar, to zdycha, bo mu cholesterol tą trąbkę zapycha. Więc nieciekawe. W ogóle byłem u was w lato w Lublinie i byłem w tym Lublin Plaza i graliśmy jakiś plener i musiałem sobie kupić ofa na komary, nie? Bo to nie idzie wytrzymać. I nie mogłem w ogóle nic znaleźć, więc podchodzę do ekspedientki i mówię: dzień dobry, poproszę coś na komary. A babeczka do mnie wyjeżdża, żeby odstraszyć? Mówię, nie, kurwa, do pielęgnacji. Komar mi źle wygląda, nie? Straszne ma wory pod trąbką. <laughs> Mówię, no, żeby odstraszyć. Ona, no to polecam offa, tylko my mamy dwa offy. Off zwykły i off max. Mówię, off max, czyli co? No off max, no to żaden komar nie podleci. Mówię, a ten zwykły? No, gwarancji nie ma. <clears throat> To na chuj to jest, nie? No, ale fajnie, kurde, u was w tym Lublinie. Ja to jestem fanem tego portalu Lublin-Wilno. To jest... Szkoda, że tego nie ma w innych miastach. To nie? Niesamowita rzecz, to kółko jak ten portal, jak z tych filmów science fiction, te kamerki. Oni nas widzą w Lublinie, my ich w Wilnie. Tylko mnie rozbraja, że u nas jest to w pięknym miejscu, na Starówce, nie? A w Wilnie to jebnęli na przejściu dla pieszych. Jakiś geniusz projektował, nie? Ja prawie widziałem, jak jakiegoś Litwina samochód pierdolnął, nie? Mówię, jak on by go naprawdę walnął, to się musiałbym to zgłosić. Jak ja miałbym to zrobić, nie? Dzień dobry? Widziałem wypadek. Gdzie? W Wilnie. Skąd wiem? Widzę przez portal. Jaki portal? No kurwa, pyszne.pl, no. Ale podszedłem, tam sobie akurat stał jakiś Litwin, zacząłem do niego machać, on nic, to zapiąłem rozporek, nie? Litwini strasznie sztywni to. Nie, ciekawe czasy w ogóle, co? Bo ciągle jakieś złe wiadomości, co nie? Pandemia, wojna, Cichopek się rozwiodła. Mówię do żony, zobacz, 17 lat razem i się rozwiedli, nie? Moja, nie masz się o co martwić, ja tyle nie wytrzymam. Ciągle coś. Jakby jesteśmy bombardowani takimi złymi newsami, co nie? Na przykład był niedawno ten proces Amber Heard i Johnny Depp, co nie? Co tam się odwalało po prostu. Same hardcore, nie? On mi zgwałcił chomika, a ona mi wsadziła petardę w dupę, nie? I obrona, ale nie podpaloną. I tak wszystko. Ale jeden był fajny taki news, jak tam, nie wiem, za 2 tygodnie jak się wojna zaczęła czy coś, że Cyganie ruskim czołg zajebali. Kojarzycie? Jak to usłyszałem, od razu zrobiłem research. Słuchajcie, i sprawdziłem, że Federacja Rosyjska ma 6,5 tysiąca głowic nuklearnych, a my w Polsce mamy 10 tysięcy Cyganów.
Chyba nie musimy się bać, nie? Mówię to do kumpla, mój kumpel Łukasz, Jezu, Patryk, zamknij mordę, to jest rasizm. Nie każdy cygan kradnie. Ja nie potrzebuję wszystkich. Wystarczy mi 6,5 tysiąca. Cała reszta w ogóle nie kradnie. Nie? Ale później sobie pomyślałem, że nie, to jednak nie byłby dobry pomysł, bo nagle cyganie staliby się potęgą nuklearną, nie? Już by się nikt nie śmiał. Już by nie był Don Wasyl, tylko Don Corleone. W Ciechocinku na środku sceny atomowa. Don Wasyl śpiewać ore, ore albo wszystkich rozpierdolę. W ogóle nie wiem, czy tylko ja to obczaiłem, że wojna wybuchła w tłusty czwartek? Jestem chyba jedyną osobą, która tak zapamiętała tę datę, nie? Ja doskonale pamiętam ten dzień, bo ja sobie wziąłem <laughs> rzetkę wtedy, bo ja normalnie pracuję tak do 19. Mówię, wyjdę, będą czerstwe pączki, nie? Ja, wiecie, nie słyszałem tam w telewizji, co się odwaliło, nie? Wychodzę, ludzie tankują auta, wypłacają gotówkę z bankomatów, nie? Idę do cukierni, pod cukiernią przy bankomacie 20 osób. Mówię, kurwa, w cukierni nie przyjmują kartą, nie? No, jak można było tak spierdolić to święto, Boże, ja uwielbiam tłusty czwartek, słuchajcie, ja to w tłusty czwartek czuję się jak alkoholik w Oktoberfest. <laughs> Symbolicznie jednego, a później budzę się pod cukiernią. No. Nie jest dobrze. Uwielbiam słodycze w ogóle. Zacząłem żreć tak słodycze, jak rzuciłem fajki, słuchajcie, bo nie róbcie tak, przeczytałem taką debilną poradę w necie, że jak rzucasz fajki, musisz je zastąpić innym nałogiem. Ja przestałem palić, zacząłem wpierdalać draże marynarzy. Szlugi rzuciłem od tak. Jak rzucić draże marynarze? Kumpel mówi do mnie, zacznij jarać. Mówię, super. No. Koło się zamyka, nie? Masakra. Też lekarz mi powiedział w ogóle, <laughs> że pewnie jem tyle słodyczy, bo pewnie mam robaki. Typ po studiach, 7 lat, czy ile oni tam, nie? Mówi do mnie, bo robaki lubią słodycze. I oni ci tak podpowiadają, bo robaki pomagają ludziom podejmować złe decyzje. Serio? Co, weź ślub, weź kredyt, weź narkotyki. Może Hitler nie był zły, tylko zarobaczony. To w ogóle ta mnie denerwuje instytucja lekarz rodzinny. To jest taka ściema, kurwa. On w ogóle nie wie, kim ja jestem. Nie kojarzy mnie. Musi sobie moją kartę przejrzeć, żeby pamiętać, na co ja tam choruję. To jest lekarz rodzinny? Lekarz rodzinny to powinno wyglądać tak, że ja do niego przychodzę, on się na mnie patrzy, mówi, Jezu, Patryk, musisz się odchudzać. Mówię, co jest, mam miażdżycę? On, nie, wesele we wrześniu.
A to jest, wiecie tam. Albo też uwielbiam te żarcia na dowóz, te Uber Eatsy. Macie tu Uber Eatsy? Tak. Kurde, uwielbiam to. Lubię to, bo z jednej strony to mają robotę i tak dalej, ale schizuje mnie, jak bardzo jestem leniwy, co nie? Że nie chce mi się ugotować obiadu, nie chce mi się nawet wyjść na miasto, coś zeżreć, tylko ktoś musi mi to przytarabanić na skuterze, nie? Jakby, co będzie następne? Uber nakarm mnie? Będę sobie siedział taki rozkapryszony w fotelu, nie chcę burgera bez majonezu. I Hindus, gruby człowiek jeść burgera, bo mi zabrać wiza. <laughs> Ale fajnie, że mają robotę, bo ja to wiem, jak to jest żyć w biedzie, a wychowywałem się w strasznej biedzie. I kiedyś mówię do kumpla, jak słuchaj, jak w takiej biedzie to można sobie poradzić. On, słuchaj, jak jesteś biedny, musisz być twardy, nie? Mówię, jak mogę być twardy? Chcesz być twardy, musisz mieć wielkie jaja, nie? Musisz, kurwa, dźwigać ciężary, nie? No ja dźwigałem ciężary, miałem wielkie jaja, ale to się nazywa przepuklina, kurwa, nie? Dostałem kiedyś przepukliny, bo moją ex podniosłem. Oj, to... Ale kobiety mają łatwiej, nawet jak są plus size czy coś. Słuchajcie, moja ex niedawno sobie wrzuciła na Instagrama półnagie zdjęcie, 2000 lajków. Ja wrzuciłem swoje, 2000 grzywny. <laughs> No ale wiem, że jestem brzydki, kurde, a w ogóle byłem strasznie brzydkim dzieckiem. Ja byłem tak brzydkim dzieckiem, słuchajcie, na wszystkich zdjęciach klasowych stoję obok fotografa, nie? To jest masakra. W ogóle nudziło mi się w pierwszym lockdownie i założyłem sobie takiego fejkowego Tindera, wrzuciłem z moją kniapą, zerowe zainteresowanie, nie? Później sobie zainstalowałem taką aplikację FaceApp, tam na przykład można się postarzeć czy coś, ja zrobiłem z siebie babeczkę. Z jakieś fejkowe konto, tam wiecie, Patrycja Kazadi, kurwa, mnóstwo, nie? Jakiś pojebów. Pierwsza wiadomość do mnie, ty gruba, jak chcesz, to przetrzepię ci futro, nie? Mówię, co, ja jestem zakurzony borsok? Co tu się dzieje w ogóle, nie? No, ale to moja ex to była straszna, bo ja to pamiętam, mój ex-teściu, niedoszły w sensie teściu, mówi do mnie, słuchaj Patryczek, nie podoba mi się to, co robisz z moją córką, nie? Mówię do niego, ty no, mi też to się nie podoba, <clears throat> ale ktoś musi, nie? Teraz mam fajną babeczkę, tam trochę za często się kłócimy. Moja ma coś takiego w ogóle, nie wiem, czy też tak macie, że jak się kłócimy, to od razu pakuje mi walizki, nie? Ale ja też się wycwaniłem i zawsze wkurwiam ją przed wyjazdem. Skarbie jeszcze klapki na basen, jakbyś mogła. Ona o ty kurwiu, nie? Fajna jest, no trochę się ona w ogóle jest o mnie strasznie zazdrosna, nie? Nie mam pojęcia po co i na co. Jestem mistrzem podrywu, kurwa, no wiem, że jestem strasznie gorący, no ja dorabiam na weselach jako płonący świniak, kurwa.
Ja jestem mistrzem podrywu, ja uczyłem się podrywu z takich periodyków jak Twój Senior i tam były takie linijki na podryw w stylu nie chcę ci zastąpić zmarłego męża. To średnio działało w gimnazjum, trzeba przyznać. Ale słuchajcie, ja ostatnio w pracy stwierdziłem, że poćwiczę podryw, bo miałem nową koleżankę, spotkałem w pracy, bo ja na co dzień pracuję sobie w metrze warszawskim, tam zajmuję się bezpieczeństwem, sprawdzam monitoring, wydaję klucze, cieciem kurwa jestem. <clears throat> Miejmy to za sobą. No i tam jakaś cieciuwa też siedzi z tyłu. Są tu jakieś ciecie, ciecie, zróbcie hałas. Kurwa, ile cieci. Nowa koleżanka, słuchajcie, spotkałem i mówię, walnę, no żeby poćwiczyć, nie? Tekst na podryw jakiś, nie? I spanikowałem, pierdolałem, nasz szef to frajer, co? Ona, no wujek bywa ciężki. Mówię, kurwa, zaraz stracę żonę i robotę za jednym zamachem, to jest... Ale raz miałem, słuchajcie, podryw, że to mnie ktoś podrywał, nie? I tu nie będzie żadnej tam takiej typowo stand-upowej przewrotki, że okazała się wielbłądem albo gejem, nic takiego nie. Nie? Normalnie piękna dziewczyna, robię sobie obchód właśnie tam po stacji metra, kłócę się z moją na Messengerze, no jak to w związku tam wiadomo, pierdol się i tak dalej, chuju marynowany i takie te teksty. I podchodzi do mnie bardzo ładna dziewczyna i mówi, przepraszam bardzo, czy jest pan zajęty? Mówię, nie. Kłócę się tylko z żoną na Messengerze. Mhm. Ale czy jest pan singlem? Mówię, o kurwa. Albo jest bardzo głupia, albo bardzo pijana. W każdym razie to mój szczęśliwy dzień, nie? I widzę, że moja coś tam pisze, że te na Messengerze te, wiecie, trzy kropki tam sobie falują. Mówię, weź coś takiego pierdolnij, żebyś mi dała, wiecie, powód. Zdejmuję obrączkę, idę w tango. Moja plum, to co, jakiś seksik dzisiaj? Mówię, kurwa, teraz jej się zachciało, nie? Mówię do tej typiarki, no przepraszam bardzo, ale jestem mężaty, także no nic z tego nie będzie. Ona szkoda, przystojnie pan wygląda w tym mundurze i poszła, nie? Kolejna wiadomość od mojej, plum, sorry, nie do ciebie. Teraz dostanę niebieską kartę z powrotem, kurwa, coś czuję, bo... Fajna jest, tylko właśnie moja żona to jest taki wujek cięta riposta. Pewnie każdy z was ma jakiegoś takiego znajomego, jakieś takie cięte gadki. U mnie niestety jest to moja żona i mój mokry sen to jest, żeby kiedyś z nią wygrać taką potyczkę. I to się nigdy nie zdarzy, nie? Wracam kiedyś właśnie z imprezy nawalony i ona się mnie pyta, no hej, jak tam, byłeś grzeczny? Ja mówię, wiesz jak jest, no, był tylko lodzik, ale lodzik to nie zdrada, nie? Moja, jesteś pewien? To przemyślę to jeszcze, nie? Mówię, następnym razem to wygram, nie? Wracam z następnej imprezy, mówię, rozpiszę to sobie w telefonie. Ona mówi, jesteś pewien? I tam cały dialog, nie? Wracam z następnej imprezy, ona, jak tam? Byłeś grzeczny? Ja też, no, był lodzik, ale lodzik to nie zdrada, nie? A ja, okej, to nie chuchaj.
Jak z rękawa, nie?